Dzień dobry. My, słuchajcie, jesteśmy na molo Santa Monica.
Hejka, hejka! Jesteśmy, dotarliśmy w końcu, słuchajcie.
Jest mega. Słuchajcie, 1 do 1 GTA. Przeszłem całe. Mika nie grała, ale widziałaś.
Ja nie grałam. Przeszłeś całe?
Jest.
Kłamiesz.
Przeszłem całe?
Przeszłeś w końcu całe?
No.
Serio?
Ostatnia misja była tam na wzgórzu, co te auta spuszczali z tego.
To było I jakie to uczucie, słuchaj?
Dużo razy podchodziłem. Mamy w planach, fajnie, mamy w planach iść tam na tą kolejkę, bo mieliśmy iść na koło, ale wolimy kolejkę, nie?
Tak, kolejka jest chyba lepsza.
Także zaczynamy od molo Santa Monica, idziemy gdzieś na loda, idziemy sobie zjechać z kolejki, pewno kolejka będzie duża.
Tak.
O, ptaszek. I później jedziemy sobie na mural do Arnolda Schwarzenegger.
Coś napisała, że będzie więcej osób, jest spoko. Zobaczymy, słuchajcie, ile nam to wszystko wyjdzie, w sensie czasu.
No. No. Ale tutaj być, słuchajcie, to coś...
Ale zobaczcie, jakie fale, zobaczcie, jakie to jest.
Ja tutaj tym głównym bohaterem skakałem na główkę i płynąłem tam na ten statek taki, ratować córkę, pamiętam.
Jest. I dziewczynka to się ledwo tam... Nieźle. Anelcia bardzo grzeczna, słuchajcie, dzisiaj, bardzo.
Znam miejsce. Wózeczka nie mamy, ale jakoś myślę sobie damy radę.
To nie mamy.
Podjechaliśmy najbliżej jak się da, czyli na ten parking.
Nawet zobacz, taki mały wózeczek, jak tutaj.
I muszę wam powiedzieć szczerze, $15 kosztował parking na cały dzień, także cena jest spoko i tak. Idziemy dalej.
Okej, idziemy dalej. Mogę nagrać zdjęcie?
Słuchajcie, jesteśmy, gdzie jest początek drogi 66 albo koniec i w słynnym Pacific Park. Misia takiego, to się strzela, wiesz? To nie jest takie hopsa hopsa.
Ja na smoka nie idę. Ja się boję tych smoków. Ja lubię kolejkę.
Na które idziesz, Nelcia? Na smoka? Smok jest straszny, ci powiem szczerze.
Ja też nie idę, nie, nie.
Tu też fajnie, ja cię.
No, duży smok.
My idziemy się ustawiać na
Na kolejkę, tak.
kolejkę, nie? Idziemy szukać biletów tutaj, o, idziemy bilety kupić.
Wyjście jest identyczne, ja się nie mogę słodka.
Jest to samo.
Ja zawsze myliłam drogi i chodziłam wyjściem.
Ceny już widzę, że z kosmosu, ale no, będąc tu trzeba kupić niestety.
Aha.
Słuchajcie, dotarliśmy na plac zabaw. Tak naprawdę to nie, jesteśmy w końcu w tym miejscu, które wam mówiliśmy. Idzie Nikola za nami. Hejo! Poszła po iPhone'a, żeby były lepsze zdjęcia, nie? A jesteśmy, słuchajcie... Gdzie jesteśmy, Nikola? Pokazujemy wam, widzom naszym. 3, 4. Jakie to uczucie, Nikola, być pod tym znakiem?
Teraz wygląda jak znak po prostu, ale pierwsze wrażenie było spoko.
Po prostu znaczy jak znakiem, napis takie.
Było takie wow, nie?
No ogólnie poczytałem trochę, on kiedyś w latach, Jezu, zaraz wam powiem, 70. czy któryś, miał inny napis w ogóle. Nie był Hollywood, tylko Hollywoodland. Taka była nazwa tego. <laughs> Hollywoodland. Teraz Hollywood. Ogólnie kiedyś chcieli zburzyć ten napis i pojawiły się plany zburzenia Hollywood napisu i wybudowania na jego miejscu osiedla luksusowych willi. Grupa gwiazd, w tym Tom Hanks, Arnold Schwarzenegger i Steven Spielberg, zebrała ponad 12 milionów dolarów na wykupienie terenu od spółki. I tak jedna z największych atrakcji Los Angeles znowu stała się bezpieczna. Także trochę zasługa w tym gwiazd, że ten napis nadal stoi. Bogaci, wpływowi aktorzy złożyli się i wykupili ten teren. Czyli tak jakby nie wiem, czy można wejść na ten teren i sobie tam, no pewno nielegalnie można sobie wejść. I dzięki temu jeszcze to jest tutaj i stoi. Także taka ciekawostka.
Zdjęcia.
Nelcia mi, słuchajcie, każe tu pozy jakieś robić na znaku Hollywood. Chodź na z tej strony trochę. Tu Nikola teraz mamie robi zdjęcia. I idziemy, tak? Czekamy? Uśmiech. To zdjęcia tylko.
A tutaj znowu coś się dzieje. Słuchajcie, przyszło łóżeczko Nelly. Tutaj w kartonikach, tutaj był rysunek. O, będzie coś takiego. Tylko zastanawiam się, gdzie jest ta zjeżdżalnia.
To jest to chyba.
A! Okej.
Tylko że to musi chyba być na czymś...
Oparte.
No ale gówno na zjeżdżalnia.
No nie.
Jeśli to jest to. Bo myślałem, że to coś...
No tak mi się wydaje, bo nie ma innej części.
Bo nie ma innej części już.
Ale na jakiej zasadzie to będzie zrobione?
Nelcia, czemu jesteś golas?
Hey guys, słyszałaś?
Słuchajcie, stoi już.
Tu wywiad.
Ale Nelcia golas jest, nie mogę, słuchajcie, nic nagrywać. No, łóżeczko stoi. W końcu.
No. No, z 2 godziny, no.
Trochę trwało, nie? 2 godzinki. Jest zjeżdżalnia, są schodki, jest materac, będziemy...
Poczekaj, Nelcia, damy materacyk, żebyś miał jak zjeżdżać, okej?
Materacyk i jest nowa kołderka. Nelcia będzie miała nową kołderkę.
Będziesz mieli Elzę, a Barbie będzie miała na przebranie.
A Barbie na przebranie. Dobra, zakładamy materac, zakładamy.
Mama musi...
A few moments later.
Opowieść Nelci.
No to ja wodę byłam tam, ja już...
Wróciła z tamtej siu. I co się stało? Siku zrobiłaś?
No, ja zrobiłam, tutaj woda była, ja już...
Pokaż tacie, o co tam chodzi. Pokaż tacie tą wodę.
Ale jak ona idzie? Co się stało, Nela?
Co się stało? Coś...
A ona przychodzi do
My wiedzieliśmy, że tam jest ta woda. No chodź no, <laughs> jak stoi. Idziemy przebrać, słuchajcie, gaciola. Ale mówiłem jej, że <laughs> jak zjeżdża, bo do góry jest sucha. A zobaczcie, to jest mokre zjeżdżalnie. I co? <laughs>
A to było śmieszne.
Idziemy na Nelcia, że się posika w majty i teraz nas oszukuje, że do kałuży wpadłaś.
Sikałam.
Jak nie zesikałaś?
To ty jest
Teraz to sobie możesz jeszcze raz jechać.
Co? Nic się nie
O Jezu.
O Jezu. A to nie wiedziałaś? A tata odkurzał samochód, a klapki całe w piachu będą. Teraz się narobi dopiero. To nic. No, idzie bigos.